No i mamy kolejny rozdziałik.
Han's appearance caught me by surprise. Although while fighting the bandits, I did sense someone helping from the shadows. Han assured me that Bourbon's fate was not tied to my own, but I regretted his death.
Dobrze, dobrze. Aha, aha, tak to ładnie jest zrobione. O, brakuje mi jakiegoś celownika PKSA Holo.
Nobody ever walks here. Neither people nor beasts.
Kolimatorowego jakiegokolwiek.
Even the rats are absent.
No proszę. Jak była latarka? Poczekajcie. F. Tam się jakoś ładowało, ale już też nie pamiętam jak.
They know we are here.
Of course they know.
Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
No i... A? No nie, ja słyszę tylko jakieś dzieciaki.
Some say it's the voice of the tunnels. Others consider it to be a form of psychic influence.
Ha.
I know this tunnel, and it knows me. Let's go. Be careful here. This is a dangerous tunnel.
No powiedzieli, że tutaj nikogo nie ma.
Please keep your light on, my friend, or else we might stay here forever.
Dobra, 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 tylko mnie nie zgub, nie zgub mnie, boję się ciemności.
Freeze and look forward. I don't think the word who is applicable here.
Aha. Zdro.
We need to go around it. Don't touch the silhouettes.
No dobra.
Concentrate.
Fuu. Fajnie.
Let's go.
Fajnie.
A ty masz co? Jakąś koronę, a nie, dobra. Latareczka.
Mom? Where are you? Mama!
Move aside, Artyom.
Metro widmo.
This tunnel has to relive its past over and over again, and those who were unfortunate enough to walk here at such a moment usually join that past.
Metro widmo.
Let's go.
Uciekajmy. Grzybki.
Freeze and look forward. A battle raged here long ago. The defenders still man their stations.
Romantycznie.
Follow me, but remain at my back. Castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium manto, alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto.
Ty, a to ty mi pomagałeś, popatrz, masz kołczan. Aj ty, cwaniaku.
I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend.
A ty, cwaniaku, kurczę.
I was with them when they died. Only I survived.
Jakiś pastor z bełtami się znalazł.
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete. Heaven, hell, and purgatory were atomized as well. So when a soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here in the metro. A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
Yes, I agree totally. To takie horrorowate trochę, nie?
Ah, shit!
Co się stało? Dobra, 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 zaczekaj. Dziadek.
Concentrate.
No jak zaraz coś wbije, to padniecie na zawał. Ale co ja mam? Co? O, o, o.
Shit.
Fu. Hu, hu, hu.
Damn, this unfortunate is from Cursed. Clearly things are bad there.
Czekaj chwilę. Poczekaj. Ja się rozejrzę tutaj. Mogę to zebrać? Czy to grzybki są? Nie, nie, to nie jest do jedzenia. Dobra, idziemy stąd. O, amunicja mi już się skończyła do akacza. I czy dziadek poszedł? <clears throat>
Let's go.
No, to był ładny rozdział.
Han was an unusual man, but I suppose he was also a man of his time, moving between the dark and the light, searching for answers buried in the rubble.
Han. Han pastor z kuszą z bełtami.
Let's go.
Aka dziadek Smerf przemykający po tunelach. Obrzydliwe bestie. Paskudna morda.
You can feel it coming, I see. That you should use it.
Ups.
Don't move now. Don't move.
Co to, co to, co to? Co to było?
We call that an anomaly, a new phenomenon in a new world.
Dobra, to nie są odgłosy przyjaciół.
Wicked phenomenon, yes? But, you know, it's not any more evil than, say, fire. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment. Let's move out now. It's not safe here.
No. To by się wielu osobom przydało. Martwe ciała do obrabowania. No. W wielu grach rabuje się martwe zwłoki i ja no, osobiście lubię coś takiego robić. Jak gram w RPG, to również zajmuję się rabowaniem martwych zwłok najczęściej. Zresztą kto tego nie robi? Dobra, dobra, dobra.
Get ready. The beasts come again.
Uhu. Nie wiem, czy to cokolwiek zrobiło. Nie sądzę. Ale dziadek wszystko powystrzela, no. Przynajmniej on nie marnuje amunicji, tak jak ja. Żabki! No, zaciął się. Głowa mu się trzęsła.
Stay put. There's no need to interfere.
Ale co? Ale co? Uuu. Chyba się nie lubią. O, masowa zagłada. Holokaust. Tunel śmierci.
So that's how it goes. A live demonstration.
Egzorcysta. Chyba ty. Dobra, ja tutaj sobie zwiedzę. Bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. To był tak. Tutaj też może coś być ciekawego. Kolejne zwłoki do ograbienia. Tradycyjnie.
Get onto the rail car. The tunnel should be all safe ahead.
A co to jest?
We'll get there easily.
No. Dobra, no to na wagonik. No ale... Dobra. Na wagonik!
Artyom, you have a noble mission. Do you really suppose that Polis will help you? Or is there simply nothing else left to believe? You don't have to answer. We'll arrive at the station soon. The monsters' attacks have been unrelenting. Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go.